Witam w kolejnym dniu życia w ketozie. Dzisiaj jest znowu piękna pogoda, czyli leje, pochmurno, po prostu jakaś masakra. Ta zima w ogóle się nie chce rozkręcić i nie wiem dlaczego. I trochę mnie to już denerwuje, bo w sumie lubię trochę mroziku jak jest, mogę wtedy potrenować swoją psychikę, mentalnie mogę poćwiczyć, a tak to po prostu jest tragedia. No ale trudno, no jest jak jest. Nie mamy na to wpływu, więc nie ma co się tym stresować, ani o tym myśleć. Trzeba robić swoje. Ja dzisiaj planuję kalistenikę. Tak mam zaplanowane, ale nie wiem, bo cały czas się jeszcze zastanawiam, czy nie pójdę na trening na OCR, ale zobaczymy. Cieszę się, że po bieganiu wczorajszym nie mam zakwasów, no trochę odczuwam nogi, nawet ręce, wszystko, ale nie tak. Więc nie mam zakwasów, więc jest ogólnie super, tak? A co dalej zrobimy, to zobaczę. Dzisiaj na pewno, bo zostało mi jeszcze trochę zapiekanki, więc też coś z niej wymyślę, bo nie chcę już trzeci dzień jeść tego samego. No i na pewno jeszcze jakiś obiadek, jakąś sałatkę, coś i pokażę, jak się robi i co jemy. Dobrze, zaczynam robić śniadanie. Mam zapiekankę z tą z wczoraj i z przedwczoraj. Jeszcze jej zostało dość sporo, a nie chce mi się już jej jeść na obiad po raz trzeci. Nie lubię tak. Więc trzeba coś wykombinować z tej zapiekanki. I pomyślałem, że zrobię muffinki. Więc zaczynamy, no. Coś z tego powinno wyjść. Zobaczycie. Zresztą ja też nie wiem, jak to wyjdzie. Wszystko robię na żywca, nic nie jest przygotowane. Po prostu wymyśliłem i zrobimy. Przede wszystkim nagrzewamy piekarnik do 200 stopni. Teraz biorę mięso. Wszystkiego chyba nie zużyję, bo będzie tego za dużo. Trzeba je rozdrobnić.
No tak mniej więcej to zważę, żebym wiedział, jak to podzielić. To już mam wymieszane. Dodaję do tego 4 jajka. Trochę dużo w sumie tego mi wyszło. Nie wiem, czy nie za dużo. Mamy 4 jajeczka. 80 gram oliwy z oliwek. Tu mam zapas. Oczywiście organiczna oliwa. Dobrze, jajka mamy. Teraz użyję maślanki. Tak trochę mało też ketogeniczne może się wydawać. Ale czemu nie? Leję szklankę maślaneczki. A smaku będzie. Miała być śmietana, ale nie mam. Więc będzie maślanka. No i teraz to dokładnie mieszamy. Chyba to muszę zrobić ręką. Jak ja nie lubię. Dobra. Mam wymieszane. Możemy nakładać do formy. Jak mówię, bardzo nie lubię wyrzucać jedzenia. Jestem przeciwny temu. Dlatego ciągle coś kombinuję, nawet z resztek, które zostają. Bo uważam, że trzeba to wykorzystywać, a nie wyrzucać. Bo bardzo duży procent ludności na świecie głoduje. Dlaczego ja mam wyrzucać jedzenie? Te trzy będą mniejsze, to będą dla Basi i dla rodziny, a ja sobie zjem większe, nie? Żeby nie było. Tutaj mam 80 gram startej mozzarelli. No i posypujemy z wierzchu. I teraz wkładamy to na 30, no 30-40 minut do piekarnika.
Już są zrobione muffinki mięsne, zrobione przez keto aktywnego. Ja będę miała te mniejsze, a mój Tomaszek będzie miał większe.
Zacząć trening. Dzisiaj trening ukierunkowany typowo pod planszę. Uparłem się, że w końcu kiedyś to zrobię. Pewnie, że potrwa to jeszcze ładnych parę miesięcy, zanim mi się pewnie uda, bo to jest bardzo ciężkie do zrobienia. Ale zaparłem się i zobaczymy, jak to pójdzie. Na razie robię trening typowy pod to.
No, trening skończony. Dzisiaj było naprawdę ciężko. Czuję się dość mocno zmęczony. Nawet bym powiedział, że bardzo zmęczony. No, ładny wycisk sobie dałem. Zresztą zobaczycie, a jak to oglądacie, to już widzieliście. Tak, najbardziej chyba mnie na ten początek wykończył te burpeesy. Zrobiłem ich 80 w przeciągu 5 minut. Jest to w sumie myślę, że bardzo mało. Ale robiłem to pierwszy raz i bez rozgrzewki, bo to była rozgrzewka, tak? Moim celem jest zrobienie ich 120 w ciągu 5 minut. Na razie przynajmniej mam taki cel. Do końca miesiąca chciałbym już stówkę robić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. A na razie teraz idę robić sałatkę na kolację i pokażę Wam jaką szybka, prosta, trochę węglowodanów, trochę tłuszczy. Sałatki polecam bardzo robić na kolację, bo to jest rewelacyjna sprawa. Zresztą jak trochę węglowodanów też przed spaniem dołożycie, to lepiej będziecie spali. To zaczynamy robić sałatkę. Mamy dużą miskę. Do tego potrzebujemy miks sałat. Kruche, soczyste. Patrzę, czy to już można od razu. Tak, myte. Ok. To jest z rukolą tutaj sałata. I do tego opakowanie szpinaku. Wymieszamy to trochę. Teraz weźmiemy orzechy włoskie. Rozsmażymy. Dobra, 100 gram. Myślę, że starczy spokojnie. Teraz coś, co może Was trochę zaskoczy. Żurawina. 40 gram.
Oliwy z oliwek. Myślę 90 gram. Proszę. Nawet wyszło trochę więcej. Do tego trochę octu balsamicznego. Jest 15 gram wyszło. I pieprz. Dużo pieprzu, bo lubię. Tu już mamy wszystko. Dołożę sera. To jest pełno tłusty ser sałatkowy. Taki. Układam tu do sałaty. Po prostu kruszę palcami. Tak. Mieszamy tutaj oliwę z pieprzem i z octem balsamicznym i polewamy. I gotowe. Pozostaje tylko wymieszać. Prosta, szybka sałatka i niech mi ktoś powie, że nie ma czasu czegoś takiego zrobić. Dosłownie 5 minut. Dla mnie w sałatce wyszło trochę za mało białka, więc dołożyłem boczku takiego rolowanego, fajnego, tłustego i już trochę i białko mam na dzień dzisiejszy zaliczony w całości.